Cześć, jestem Gosia, ze mną jest Kamila, ale nie będziemy dzisiaj mówić.
Ja się bawię.
Bo się bawię z moim przeżywanym bratem. Powiedz cześć, Dominik.
Cześć.
Tyle wystarczy.
Ale ty masz młodego brata, ja mam starszego, to jest taka
No. A dzisiaj wam pokażę kilka miłych Movie Star.
Ale mój chomik powstał przyjacielem.
Przyjmiecie? Ale tak. W ogóle to bardzo lubię, ale jak mi najmilsza, to tak.
Nie idź tam się ładować, chomik.
Najmilsza, najfajniejsza Movie Star Kama Super Girl.
Szczurek, No nie mów do mnie tak, ja się źle czuję.
Kamila. No ale co?
Teraz bawi się. Oj, szczurek poza burtą.
Co? I co z tego, że mam ją tutaj, o, tu. To moja najlepsza przyjaciółka.
Blum, blum, wypadek. Blum, blum, wypadek.
Zaraz nagrywam u Gosi. No, ja jestem Gosia i ona to nagrywa. Tak. I tak. To nie ja, to nie wiem kto, ale jak ty, Ktosiu, ty Kama Supergirl, I love you, to oglądasz, to
Dominik i Dominik. Jesteś.
jesteś świnią. <laughs> Nie, nie będę nie miała.
A, trzeba samochód dać do garażu.
Oj.
Dzisiaj sobie coś kupię w sklepie Diamonds.
Szczurek wypadł poza burtę znowu.
Nie wiem.
Nie ma brum, brum.
Okej. No patrz, patrz. Tutaj.
Nie ma, nie wyjedziesz, nie wyjedziesz, nie wyjedziesz.
No i
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma chomiku.
pozdrowię
Mój garaż, mój, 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 mój.
mój kanał na it
Mój. I tam była ta wszystka.
Gosia XD S P. Okej. Myśli. Co? Kto pierwszy mi wyśle? Kto mi pierwszy wyśle? Dałam jednego diamencika na status Diamond. W czasie sobie zakręcę tym. Jej, jej, 1000, jej! Czemu ja nie kupiłam boostera? Trudno. Też pozdro. Przepraszam, nie daję pozdro. Wiesz, co ja z takim robię? To co Kamila, <laughs> wiesz? Wiesz, co ja? Tak.
A to jeszcze jedno autko przyniosłeś. Transformers.
Oj, niestety, nie no. Oglądam mój pierwszy odcinek, będę do niego miła, powiem mu, że nie mam diamentów.
Transformers.
Nie no.
Tak, Transformers.
Mam trochę mało, bo wtedy mi zostałoby tylko parę.
Mechanic.
Dobrze, mam. Mało dia.
A tego to ja nie kojarzę.
Może
Bumblebee. Bumblebee? Czerwony Bumblebee?
kiedy indziej.
Tak.
Wiesz, że ja lubię bardzo Bumblebee'ego. To jest taki fajny żółciutki.
Jak graliście Five Nights at Freddy's, to wpiszcie sobie w YouTube.
Którek wygrał? Którek wygrał?
Czekajcie.
Marionetkę Quest.
Marionetka Quest. To jest taka fajna marionetka. I obejrzyjcie też sobie Chica Wants Pizza. Też pozdro.
Chica pizza.
Masz 43 dnia.
Pizza, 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 pizza.
No nie.
Pizza.
No nie! Ej, oglądam mój time i wie, ile mam diaksów. Oh no!
Co?
Mam 38. No. Nie będę z nim dyskutować.
Brawo, taksista.
Dominik!
Łam. Słucham. Ale my się to fajnie bawimy. Łam.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Łam do domu.
Nie wiem, wyślemy mu to pozdro czy nie?
Turek zablokował.
Wysłałam? Nie, nie wyślę. Sorry, sorry. Kiedy indziej ci wyślę.
Łam, oddawaj auto!
Obiecuję, obiecuję.
Oddawaj auto, złodzieju! Oddawaj auto!
Ile kto mi... Co? Dali? No nie dali mi!
Oddawaj auto, ty, chomiku! Oddawaj auto, chomiku, gdzie ty jedziesz?
Ona jest ładna, tak? Jest ładna. Prosić.
Lać.
Ale nie, może sobie tego nie życzę, to wiesz. Ale okej. Zrobiłam, że masz różkę, że mi się podoba. Dasz pozdro. Ojeju, naprawdę, naprawdę bym ci dała.
Dał kłódkę.
Cisnął się!
A, będzie walczyć o pozdro. Dam mu kiedy indziej. Obiecuję, obiecuję. Naprawdę.
Ej, a co ci pisze?
Naprawdę. No, czy dam mu pozdro? A ja nie daję pozdrów, ale jest miły, to go nie zablokuję.
Nie.
Chciałam pokazać miłemu
Jestem cały zablokowany.
Dominik. No jeszcze ktoś mi napisze, hej, a, w ogóle, pozdrawiam cię, koksysto.
Jeszcze do tego babcia.
Niech będzie. Kogo by tu jeszcze pozdrowić? Kto mi tutaj jeszcze? Widziałam, że masz dużo diamentów. No, pa, wiedziałam, że masz dużo diamentów. Dałabyś mi pozdro? Jak nie, to spoko, rozumiem. Naprawdę, dam je kiedy indziej.
Mi?
Nie! Ale tobie też.
Dobrze, to pozdrawiam znowu Wiki 383PL2, Kamę Super Gear, też
Pozdrów mnie.
Nie.
Juliuszek 60 i Kornelię XDD 79 i Kostkę 5555 i Koteczku jestem sweet.
Jestem cały zatupowany.
Ciebie Gwiazdką Muzyki 9987 pozdrawiałam w ostatnim odcinku.
Wygrałam. A to się czasem nie da robić, żeby oglądał
Gdybyś napisała jeszcze raz hej, to byś była pewnie drugi raz pozdrowiona, ale nie napisałaś.
Da się.
Ups. <laughs> Chciałabym wam pokazać fajną animkę.
A biorę Transformersy.
Co ja mam, Kamila ma.
A.
Jest super, tutaj jest takim świniakiem.
Nie.
I ta świniaka jest tu i tu, nie?
Co? Ja świniak?
Mamy...
Ja ci dam świniak.
Nie! Spójrzcie, co ja będę robić? Tutaj, tu, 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 tu.
Nie!
O, świnka. I biegnie. I ona się tutaj zatrzyma, widzicie? Tu. I mam dwie świnki.
Sabotażysta! Sabotażysta! Sabotażysta!
A jakby co, nie piszcie do mnie, please, że ja dam pozdro, bo jak naprawdę będę chciała dać pozdro, to dam pozdro. I to jest takie trochę chamskie, jak piszecie, masz dużo diaksów, daj mi pozdro. Co nie? O.
Dobrze się nie nagrywa z Dopiero po 100 odcinkach możesz.
Masz suba. Ej, co to znaczy masz suba?
No subskrypcję!
<gasps> Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Kto ci to napisał?
Dziękuję.
A mnie nikt tak nie napisał, no co za...
Sprawdzę. Mam subskrypcję? Nie, no gdzie to się patrzy, no. Wchodzę na swój profil. Mam ja mam!
Uwaga, uwaga.
Dziękuję! Kurde, jest taka miała, że jej dam pozdro. Dać jej pozdro, dam jej pozdro. Jej! Ale później będę miała diaksów.
Chomik
Nie, nie można tak być niemiłym. Ona mnie subskrybowała, ale ostatni raz tak robię.
Szczur w więzieniu.
Pofi 1 małpa. Jak Coxy mi będzie mówił, że później, że ten, tak serio zablokuję.
Ej,
Co? I nie zdobędziesz nigdy. A tak to byś zdobył, może w następnym nawet odcinku. Tak, pozdro. Proszę.
wygrałam.
Jak ja lubię, jak ktoś mi subskrybuje. Ale teraz już diaksów nie wydaje. Nie ma mowy. Nie. Da mi pozdro.
A no teraz to ty wygrasz.
Dasz po... Nie no! Nie! To jest chamskie. Ja cię zablokuję.
Szczurek!
Nie! Napiszę mu ostatni raz nie. Jak będzie mnie naciskał, nie.
Szczurek uciekł! Do lacja się chować.
N i E. Ktoś mi jeszcze coś napisał. Dobrze. To już kończymy. To by było na tyle dzisiaj, ale zaraz będę <laughs> nagrywać kolejny. Dobrze. To dziękuję. To pa.